Przed oknem ginęły w płomieniach książki, trzepocąc białymi skrzydłami jak gołębie. Zmieniały się w snop iskier, unoszony przez czarny od spalenizny wiatr. Większość z nas nie może być wszędzie, rozmawiać ze wszystkimi, poznać wszystkich miast świata. Nie mamy czasu, pieniędzy ani tylu przyjaciół. Wszystko, czego szukamy, istnieje w świecie, ale jedynym sposobem na to, by przeciętny człowiek zobaczył 99% z tego, jest czytanie książek. Była to szczególna przyjemność patrzeć, jak ogień coś trawi, jak to czernieje i staje się czymś innym. 451 stopni Fahrenheita. To temperatura, w której papier zaczyna się tlić i płonie. Co by było, gdybyśmy zaczęli palić książki? Gdyby wszelka literatura, piękna, niepiękna, gdyby wszystkie książki zostały zakazane? Właśnie z taką sytuacją stara się zmierzyć książka 451 stopni Fahrenheita. Już zresztą kultowa pozycja. 451 stopni Fahrenheita jest to science fiction, ale również jest to dystopia, ale również jest to powieść socjologiczna. Swego czasu była ona na liście ksiąg zakazanych, jako że opisywaną tam rzeczywistość odczytywano jako protest przeciw totalitaryzmowi. Minęły lata, zmieniła się rzeczywistość nas otaczająca, ale książka nadal zostaje aktualna. Mimo że została napisana już ponad 50 lat temu, rzeczy, o których tam czytamy, spełniają się dzisiaj. Guy Montag, czyli główny bohater tej książki, jest strażakiem. Z tym, że przez lata funkcja strażaka zupełnie się zmieniła. Już nie jest to osoba chroniąca przed ogniem, już nie jest to osoba walcząca z ogniem, a jest to osoba wywołująca ogień. Strażak zajmuje się paleniem książek. Paleniem książek, które w ówczesnym ustroju, w ówczesnym świecie są po prostu nielegalne. Guy jest bardzo oddany swojej pracy, czerpie z niej niesamowitą przyjemność, ma poczucie misji społeczeństwa. Strażak jest to zawód, który uprawiali jego ojciec, jego dziadek, jest to zawód przekazywany z pokolenia na pokolenie. Jednak w pewnym momencie jego życia wydarza się coś, co każe mu zmienić zupełnie spojrzenie na siebie, na otaczający go świat.
i na podjęcie walki z aktualną rzeczywistością. Takim impulsem staje się spotkanie z Clarissą, czyli sąsiadką. Takie spotkania w ówczesnej rzeczywistości są bardzo rzadkie, ponieważ ludzie nie wychodzą z domów. Praktycznie niemożliwe jest, żeby spotkać kogoś spacerującego. Ludzie spędzają cały dzień w swoich ognioszczelnych domach, oddając się na przykład rozrywkom takim jak oglądanie telewizyjnego serialu Rodzinka, gdzie każdy może grać swoją własną rolę. Właśnie ta rozmowa z Clarissą natchnęła go do rozmyślań o sobie, o rzeczywistości go otaczającej i o tym, jaki sens ma jego praca. Pod wpływem tych rozmyślań pewnego razu postanawia uratować książkę. Zrobić coś, co jest zupełnie nielegalne. Uratować ją przed spaleniem, ocalić i przeczytać. To jedno wydarzenie pociąga za sobą ciąg kolejnych. Guy staje się wrogiem publicznym numer jeden, opuszcza go żona. Mimo wszystko cała powieść jakaś bardzo długa nie jest. Mimo że ma swoje lata, nie czuć tego. Może nie jest to lektura jedna z tych lekkich i przyjemnych, jest to na pewno ambitniejsza literatura, ale w ogóle się tego nie czuję. Książkę czyta się szybko, książka niesamowicie wciąga, mimo że nie ma tam może zbyt rozbudowanych dialogów. Bardziej można powiedzieć, akcja jest tam opisana coś w rodzaju strumienia świadomości, ale nie jest to lektura jakoś bardzo wymagająca. Książka bardzo dużo mówi o literaturze w ogóle, jest tam mnóstwo, naprawdę mnóstwo wspaniałych cytatów o książkach, o ich roli, o ich przeznaczeniu, o tym, co one nam dają. Ta książka jest też w pewnym sensie przestrogą przed tym, że w momencie, w którym społeczeństwo zaczyna palić książki, jest już naprawdę źle. Nigdy nie powinniśmy iść właśnie w tym kierunku, że jednak literatura, książki są to bardzo ważne rzeczy. No i co ciekawe, jest to książka z happy endem, co równie ważne, co równie pocieszające i jednak takie podnoszące na duchu, że jakby źle by nie było, zawsze są ludzie, którzy są skłonni walczyć o te książki, którzy się sprzeciwiają temu paleniu i że właśnie dzięki tym osobom nasza cywilizacja jest w stanie przetrwać. A co najciekawsze, tymi osobami jesteście właśnie wy. Bo wy czytacie książki, wy się o nie troszczycie Nie oszukujmy się, czasy przewidziane w książce powoli nadchodzą, jak nie już przyszły. Czytanie książek jest już, nie oszukujmy się, rzadkością. Jeżeli czytasz, jesteś elitą. Nieważne co czytasz, nieważne jak często, jeżeli czytasz, jesteś elitą i to właśnie dzięki tobie i takim osobom jak ty, to wszystko ma szansę się po prostu dobrze skończyć. Książkę 451 stopni Fahrenheita wam oczywiście bardzo polecam. Jest to klasyka, klasyka gatunku, ale klasyka, która nie straciła ani trochę na swojej aktualności, nie straciła ani trochę w łatwości odbioru, także koniecznie ją przeczytajcie. Ja się z wami już będę żegnał. Ten odcinek wyszedł zupełnie inny niż dotychczasowe. Od razu zaznaczam, że wszystkie książki, które zostały spalone, były to znalezione gdzieś w piwnicy jakieś roczniki rolnictwa, stare kalendarze, czyli nie martwcie się, żadna z tych książek, które tutaj zginęły na potrzeby tego odcinka, no nie była wartościowa. Pamiętajcie, żeby dołączyć do grupy widzów na Facebooku. Na dole macie link. Jest to grupa już ponad 130 chyba osób. Osób takich właśnie jak wy, oglądających, komentujących lub nie. Osób, które polecają sobie nawzajem książki, osób, które polecają sobie jakieś okazje cenowe, jak są jakieś promocje. Osoby, które dyskutują, ale nie tylko o literaturze, też o zupełnie normalnych rzeczach. Osoby, które mają wpływ na ten program, mają wpływ na to, co tu się dzieje. Dlatego zapraszam was jeszcze raz, dołączcie. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Poskramiacza e-booków. Cześć!